Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jestem spragniona wiosny i myślę, że Wy wszyscy również. Generalnie nasze zimy ostatnio nie są białe, słoneczne, takie mroźne, tylko zazwyczaj są szare, bure i takie bardzo mocno depresyjne, niesprzyjające dobremu nastrojowi. No i ja, ponieważ dzisiaj, pomimo tego, że jest naprawdę godzina młoda, jest na zewnątrz szaro, buro i jak widzicie, muszę nawet zapalić światło, ponieważ w domu jest tak przygnębiająco. I żeby poprawić sobie humor, bo nie poddajemy się tym złym nastrojom, walczymy z nimi, to posłuchajcie, położyłam na stół kwiecisty obrus w piękne motyle, kwiaty. Po prostu, jeżeli nie mogę inaczej, to postarałam się wprowadzić tę wiosnę właśnie na obrusie, a wręcz nawet nie wiosnę, a lato. Od razu robi się naprawdę o wiele, wiele raźniej. <laughs> Naprawdę tak jest. No i oczywiście byłam w sklepie, były prymulki i oczywiście nie mogłam się powstrzymać, żeby sobie takich prymulek nie kupić. Kupiłam 3 prymulki w pięknych kolorach, takich bardzo żywych, naprawdę ładne takie te prymulki mi się trafiły, więc sobie kupiłam. Tutaj chcę Wam pokazać, mam taką starą wazę, która już ma naprawdę, jest wiekową wazą i dzisiaj do tej wazy będę chciała właśnie wstawić te prymulki, żeby po prostu rozjaśnić to wszystko. Dzisiaj będziemy nakrywać do stołu, na przykład takiego śniadaniowego stołu albo na obiad, takiego stołu na co dzień, żebyśmy również tymi codziennymi nakryciami stołu poprawiali sobie nastrój, żeby było wesoło i kolorowo. Do takiej mojej, ja już to wiem, bo już robiłam to kiedyś, więc do takiej mojej wazy wchodzą 3 takie prymulki w tych doniczkach. I ja je sobie tutaj w tej chwili będę układała. Tak o, tak sobie tu włożymy. Pięknie, żeby było jak najmniej widać tutaj, słuchajcie, tych przerwy. Ale tutaj, zobaczcie, robią się tego typu przerwy, a chciałabym je wyłożyć czymś, żeby było ładnie, bo jak to na stole musi być ładnie z każdej strony.
Ja myślę, że u każdego z Was znajdzie się coś takiego jak taka folia bąbelkowa. Ja zawsze tego typu rzeczy, jak właśnie mam zapakowane coś w tę folię, czy jakąś paczkę dostaję, czy coś kupuję, to tego typu folię sobie w reklamówce zbieram, dlatego że one są bardzo przydatne. I zobaczcie, ja sobie teraz taką folię tutaj zwinęłam i sobie tak, nie upychając jej tutaj, powiedzmy sobie jeszcze tutaj jedną mam taką, postaram się tu uzupełnić, żeby tutaj jak najmniej było. O, i tutaj dam tą folię. Jedną i tu jeszcze jedną, bo tu jest kawałek. O. No i widzicie, taką folią sobie uzupełniłam. No ale taka folia nie wygląda zbyt ładnie. Więc ja w tej chwili te miejsca, które są tu folią, kupowałam tu kiedyś taki mech i teraz sobie ładnie tutaj ułożę to wszystko. O, tak, żeby tu było ładnie. Oczywiście, tak jak Wy, to ja już Wam polecam, żebyście sobie takie rzeczy nie robili na obrusie, bo zaraz będę musiała to sprzątnąć, tylko robili sobie już tak, żeby później nie trzeba było z tego obrusu sprzątać. No i chyba tutaj jeszcze też tak wezmę trochę, położę dla równowagi. O, i zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Ja sobie pozwolę teraz to wszystko sprzątnąć. Ja już oczywiście jestem przygotowana do tego, bo zaraz sobie to wszystko, mam taką specjalną szczoteczkę do zamiatania obrusów, ale to musi być specjalna szczoteczka, nie używamy tej samej szczotki do innych rzeczy, tylko jeżeli robimy to do stołu, to tylko i wyłącznie do stołu i wtedy możemy sobie to wszystko zgarnąć, czy okruszki. No, ja już sobie tutaj to wszystko zgarnęłam i zobaczcie, jak pięknie już wygląda sam ten bukiet w takiej wazie. Przede wszystkim ma tę cechę, że on jest płaski, więc w ogóle nie przeszkadza w rozmowie, a już po prostu robi się naprawdę bardzo miło, wiosennie, kwieciście i wygląda z każdej strony dobrze. No ale będziemy dzisiaj nakrywali do stołu i chciałabym Wam zwrócić uwagę też, że warto jest Jak macie jakieś zapasy, ja sobie tutaj już przygotuję, bo sobie przygotowałam trochę, żeby przy Was już tutaj nie latać po tych wszystkich moich. Tutaj muszę obrus poprawić. O. Słuchajcie, jak macie na przykład cytrynę, która i tak powiedzmy sobie gdzieś tam czeka, to warto jest też dla uzupełnienia takiego koloru, jak mamy tu żółty kwiat, tu żółte, słuchajcie, cytryny, przepięknie od razu to komponuje nam z tymi kwiatami. Do tego dodam, w zapasach czeka moje awokado i ogórek i również położę tutaj na stole. Może akurat przy śniadaniowym stole ktoś zechce sobie zjeść czy awokado, czy ogórka, więc proszę bardzo. Ale żeby zrównoważyć też ten kolor zielony, może tutaj dajmy też taką podkładkę pod te cytryny. Będzie bardzo ładnie. No i drugi, słuchajcie, kolor. Z drugiej strony damy kolor czerwony. Tu mam pomidorki koktajlowe, które wyglądają, zobaczcie, jak cudowne, kolorowe cukierki, więc sobie również takie pomidorki położę. No i dla urody położę tutaj również granat, który jest piękny, ma kolor. No i tutaj może ten granat położmy też, mam taki ładny tutaj talerzyk, również taką łąkę kwiecisty, więc dzisiaj będzie wszystko tak na kwieciście. Dobrze. No i co? Idźmy dalej. Ja postawię tutaj również świeczniki. Uwielbiam świeczniki, zresztą Wy to wiecie, że świeczniki bardzo lubię. I myślę, że zobaczcie, jak będą ładnie tutaj wyglądały też kryształowe świeczniki. I może taką symetrię postawmy tutaj tak symetrycznie. Tutaj weźmy, o, tak poukładajmy to mniej więcej. Bardzo lubię wtedy tak te zbiory różnych kolorów robić. One wtedy fantastycznie się uzupełniają, tak jak ten kolor żółty z zielenią wygląda to naprawdę przepięknie. Ja już sobie biorę sztućce, poustawiam również talerze. Talerze, słuchajcie, również będą w kwiatki. Jak dzisiaj w kwiatki, to wszystko będzie dzisiaj do śniadania nakryte w kwiatki. Dlatego, że chcę, żeby się działo dużo, tak jak latem na łące, że są kwiaty, motyle, kolory. To wszystko jest takie lekkie i dzisiaj będę chciała właśnie w tym klimacie zrobić ten stół. No i teraz sobie poustawiam sztućce i już będziemy wszystko I komponować dalej. No i teraz, słuchajcie, pokażę Wam również takie, bardzo lubię wykorzystywać, jak nakrywacie do stołów, naprawdę ja przynajmniej tak lubię używać serwetki. To są serwetki, które na pewno jak robiłam różne zdobycze ze szmateksu od Szukaniego, to Wam pokazywałam, że kupiłam takie serwetki i zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Mogą leżeć tu i na nim mogą leżeć sztućce, ale może być również dzisiaj damy tak, że położymy te serwetki, położymy po prostu na talerzu i będzie to wyglądało naprawdę bardzo ciekawie. Ja już tu kładę i się robi już naprawdę kwieciście, wesoło, będzie po prostu radośnie. I ja myślę, że taki dzień już będzie od razu bardziej sympatyczny. Ja już sobie tu przygotowuję w międzyczasie inne rzeczy. No i teraz, ponieważ to będzie taki stół śniadaniowy, więc ktoś lubi kawę, ktoś lubi herbatę rano. Ja lubię akurat kawę rano wypić, więc ustawiam od razu filiżanki, żeby były filiżaneczki i kto będzie miał ochotę na kawę, na herbatę, będzie mógł tutaj sobie nalać. Bardzo polecam Wam również korzystanie z dzbanków. Akurat ten dzbanek i ten dzbanek również są kupione, te dzbanki na rzeczach ze starociami i też naprawdę można przepiękne dzbanki dostać w bardzo dobrych cenach. Ten był najdroższy, bo chyba 50 albo 60 zł dałam, już nie pamiętam. Także to rzeczywiście niektóre są droższe, niektóre tańsze. No i tutaj postawmy te dwa dzbanki, w jednym herbata, w drugim kawa, jak kto lubi, słuchajcie. Dajmy tu jeszcze łyżeczki na filiżankę. No i będzie cudownie. Wyciągnę jeszcze oczywiście, mam tutaj cukiernicę. Może ktoś zechce posłodzić, więc postawmy tutaj cukiernicę.
żeby było ładnie. W międzyczasie oczywiście możemy dodać jeszcze tutaj, powiedzmy sobie, do tej zieleni dodajmy jeszcze jakiegoś ptaszka małego. Może teraz tutaj do tej czerwieni i tu. I zobaczcie, naprawdę niewiele pracy kosztowało nas to nakrycie takiego stołu, a wydaje mi się, że już jest o wiele ciekawiej i naprawdę bardzo miło takie posiłki się je, jeżeli stół jest starannie nakryty. Wiecie co, ja to zawsze tak mówię, że nasze życie jest dosyć krótkie, <laughs> a wiedzą to zwłaszcza osoby starsze, bo wiedzą, jak szybko nam upłynęło to życie i warto, słuchajcie, celebrować tę codzienność, codzienne posiłki, codzienne śniadania. Warto, choćbyście byli nawet czasami sami, bo jeżeli towarzyszy nam ktoś w posiłkach, to zawsze jest bardzo miło. Ale czasami zdarza nam się, że jemy sami i również warto wtedy poprawiać sobie humor tymi dobrymi takimi elementami, które po prostu powodują to, że my czujemy się o wiele lepiej, radośniej. Zobaczcie, ja nakryłam w tej chwili, wydaje mi się, że taki radosny stół. Włączyłam sobie oczywiście śpiew ptaków, bo to mi poprawia humor. Nade mną wiszą też dwa piękne kolibry. I słuchajcie, naprawdę robi się już bardzo miło, sympatycznie. No i myślę, że poprawi nam się naprawdę w sposób znakomity humor. Dzisiaj będziemy kończyć. Taka jest moja propozycja na to, żeby sobie poprawić humor. Nakrywajmy pięknie stoły, celebrujmy naszą codzienność, cieszmy się tym życiem, bo to naprawdę, naprawdę się nie powtórzy. Żaden dzień się nie powtórzy, więc róbmy tak, żeby każdy był piękny i żebyśmy mieli co wspominać. Dzisiaj będę kończyć. Trzymajcie się ciepło. No i oczywiście wszystkich zachęcam do subskrypcji mojego kanału. I jeżeli Wam się taki film podobał, taki film lub lubicie takie filmy, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo jest nam wtedy bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!
네 곁에 내가 힘이 돼줄게. 작은 해 복에도 웃을 수 있게 네 앞에 선 어린 아이지만 언제나 네 곁에 있을 거야. I love you, I love you. 차마 하지 못했던 말. I love you, I love you. 내 맘속에 바다는 너 하나뿐인 너야. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you. 차마 하지 못했던 말. I love you, I love you. 내 맘속에 바다는 너 하나뿐인 너야. I love you, I love you, I love you, I love you.